I jesteśmy w trzeciej warstwie. Mamy trzy ostatnie zdrapki.
Zdrapki. Siódemka, trzynastka i miętowa kasa.
I zaczniemy od miętowej kasy. I zaczniemy od dupki strony.
I znowu od dupy strony.
Proszę Państwa. O, tak. Później damy prowadzącą. Tak? Żona mówiła. Prowadzącą mówiłaś. No to zdrapiemy jedną. Dla pewności. trzydzieści siedem. dwadzieścia siedem jest. No wiecie co? Mamy jedenaście. Mamy pięćdziesiąt osiem. Aj. I mamy czterdzieści sześć. A i otrzepiemy. I tutaj będziemy mieli czterdzieści osiem. Czemu to tak zawsze ta miętuska? I mamy czterdzieści osiem. Jest! Ale co? To tylko dwa złote.
No ale już coś jest, widzisz?
Mamy tylko zwrot. Zwrot mamy. Weźmiemy teraz trzynastkę. Zwrot kasiory. Wygrana. Wygrana. Wygrane podrapiemy. Coś te małe te wygrane tutaj. O, jest siedemdziesiąt pięć. Już będzie można kupić jakiś samochód. Otrzepiemy. Oni tylko piszą siedemdziesiąt pięć. A tak to jest trzynaście.
Znowu na odwrót.
I znowu na odwrót.
<laughs>
Ależ to ciśnienie tutaj. I mam...
Będzie trzynastka, będzie czy nie? Jak myślisz?
No chciałbym dopisać. I nie ma, nie ma.
Czy będzie trzynastka?
Chcę. Ja chcę trzynastkę.
Myślę, że może będzie. Może będzie, może będzie.
Tu trzydzieści. Tu dwadzieścia cztery.
Może będzie na końcu.
Na końcu to będę ja. trzydzieści dwa.
Mm, nie ma trzydzieści dwa. Pudło.
I znowu pudełko. I ostatnią mamy siódemkę.
Szczęśliwą.
Oby. Będziemy tutaj sobie drapać te moje wygrane, co żona zazwyczaj mówi, po co ja tam drapię.
No ale mąż to zawsze na odwrót musi zrobić.
Zawsze,
Zawsze.
zawsze trzeba słuchać żony. Pamiętajcie.
No jakoś nie słuchasz.
Otrzep.
Jak myślisz, jaką kwotę wygrasz?
Dobra. No tak myślę, że yy, te siedemdziesiąt siedem niech będzie.
<laughs> Same siódemki. Ale wszędzie same siódemki.
Same się... No właśnie. I to wykręciło nam dwójka. I tutaj, proszę Państwa, ósemka. Ajajaj.
Myślę, że będzie jakaś siódemka.
I mogą czwórka.
Myślę, że będzie jakaś siódemka.
Mogłoby być jakaś siedem.
Siedem, siedem, siedem.
Siedem, siedem, wyjdź nam tutaj. Pokaż ro.
Siedem życzeń.
Pięć, a Boże.
O Boże.
Idę otrzepać. I ostatnia nasza zdrapka. Jutro nie chcę iść do roboty.
O nie, pudło.
Szóstka! O no! O no!
No dobra, szczep to. To teraz tak.
I mamy
Policz, ile mamy przegranych, ile mamy wygranych.
przegranych mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem przegranych i wygranych mamy
Mamy wygranych, mamy raz, dwa, trzy, cztery.
dwa, trzy, cztery. To ile złotych żeśmy wygrali? Policz.
Mamy tutaj tak, dwa złote, tak?
No zobacz.
No, czterdzieści osiem, mamy dwa złote.
Jest dwa. Następne.
Później mamy z siódemek, mamy tutaj siedem złotych, bo mamy siedem i czerwone i trzy.
Siedem złotych. To już mamy dziewięć. Dziewięć, tu ile jest?
Później nam zdrapało trzynastkę, to czyli pokazało nam dwa złote.
To jedenaście.
I miętuskę czterdzieści osiem pokazało nam dwa złote.
No i zobacz, mamy trzynaście złotych.
A wydaliśmy ile?
No to oblicz, ile żeśmy zapłacili.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dwanaście po dwa złote to wychodzi dwadzieścia cztery złote. Także sumą summarum jesteśmy w plecy. Dziękujemy bardzo.
Szczęśliwa trzynastka.
Szczęśliwa trzynastka i jutro siódma rano do roboty.
No. Do roboty. To pa. Żegnamy.
Miłego wieczoru.